Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł. Jeżeli jesteście tutaj nowi, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Pokażę Wam teraz kilka ciekawych odmian mojej ulubionej hortensji, czyli hortensji bukietowej. Potem zobaczymy też hortensje ogrodowe, jak się mają. I na końcu będą kilkuletnie hortensje bukietowe, na których też pokażę, dlaczego warto, a nawet trzeba je ciąć, jakie mają przyrosty, ile mają kwiatostanów. Te, które tutaj zobaczymy w tej pierwszej części filmiku, słuchajcie, są to hortensje, w, które były sadzone w tym roku i film z sadzenia tych hortensji zamieszczę w opisie. Zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama Zakładamy Ogród, jak i do subskrypcji tego kanału, jeżeli jesteście tutaj nowi. Słuchajcie, mamy odmianę Silver Dollar. Piękne tabliczki porobione. Tak będzie wyglądała ta odmiana. I słyszymy sobie żurawie z oddali. Słuchajcie, no co tu dużo o nich mówić, są malutkie, tak? No to są jak gdyby sadzonki tegoroczne. Są kwiatostany. Ja tutaj daję w perspektywie trzech czterech lat. Będzie, będzie potężnie, będzie ładnie, będzie kolorowo. Dlatego teraz już kręcę ten film, pomimo że ta, ta odmiana jeszcze nie zaczęła kwitnąć. Dopiero te kwiatostany zaczęły się nam tutaj pojawiać, ale są odmiany, które już zaczęły kwitnąć i ciężko będzie mi złapać moment, w którym one będą razem kwitły. O, zwróćcie uwagę, już widać, że te kwiatostany będą, będą ładne, będą fajne. One raczej będą, Silver Dollar, raczej cały czas takie zielonkawe. Kolejną odmianą, jaką tutaj mamy, to jest odmiana. Oj, też stopniałem, że tam jest tabliczka, słuchajcie, Pink Diamond. Czyli taki, tamten jest Silver Dollar, tutaj mamy Pink Diamond, czyli ona będzie taka, czyli lekko różowata. Sadzonka nieco wyższa. Kwiatostany jeszcze w żaden sposób nie rozwinięte, dopiero zaczynają się pojawiać. No ale jak gdyby rozmiar tej sadzonki w porównaniu do tej, ta jest dużo wyższa, ta może jest troszeczkę gęstszą. Kolejna bardzo ładna dla mnie odmiana. Wyglądają te kwiatostany, może nie są duże, są kuliste bardziej. Zwróćcie uwagę. Także nie są one jakieś nie wiadomo jak potężne. Jak to hortensja, zwróćcie uwagę, już tak leci w dół. Dlatego tak ważne jest cięcie. I tutaj to cięcie widać, że było mniej więcej na tym oku. Na, potem będziemy puszczali na dwa oka. Chodzi o to, żeby, zobaczycie przy tych kilkuletnich zaraz jak tam dojdziemy, te pędziki są bardzo cieniuteńkie i bardzo opadają. Yy, to jest Ruby Annabelle odmiana.
Ta się jeszcze nie dorobiła tabliczki, ta i druga, bo były jako ostatnie sadzone. Aczkolwiek no, bardzo mi się podoba ta odmiana. Może te kwiatostany nie są nie wiadomo jak duże, nie są też takie podłużne jak przy większości hortensji bukietowych, no ale jest piękna. Bardzo mi się ona podoba. Przejdziemy dalej, również w różyk. Tu już mamy nieco generalnie Magical Fire odmiana, czyli z różyku przejście w taką czerwień. Kwiatostany, zwróćcie uwagę, one już są podłużne, nie będą takie kuliste. One są jeszcze nierozwinięte. Ja na Instagramie na bieżąco będę zamieszczał zdjęcia tych odmian, jak i generalnie jakieś relacje z tymi hortensjami, także jeżeli mielibyście ochotę zobaczyć, to Was zapraszam. One się dopiero faktycznie rozwijają. Krzaczek wygląda fajnie. Ostatnia odmiana z tych tegorocznych, którą tutaj mamy, to jest to odmiana Be Happy. Słuchajcie, no taka odmiana, jak tu nie być happy. Ona też mi się bardzo podoba, ze względu, że ma przejście z białego koloru. O, tutaj słuchajcie, wam pokażę. Ona ma przejście z białego w taki różyk. Różyk, nie taką czerwień, lek-, lekki nawet fiolecik bym powiedział. Kwiatostany nie są takie małe, są również troszeczkę dłuższe. Sadzonka fajna, no ale to jest to na tych młodych, nie? Jak to opada, a jak pospada deszcz, pa-, będą opady deszczu, kiedy ten kwiatostan dostanie ciężaru, to no właśnie tak, warto podpierać te młode hortensiaki. Teraz Was zapraszam, przejdziemy sobie do hortensji, słuchajcie, ogrodowych. Tu mamy ogrodowe. No i co? Ogrodowe kwitną na pędach zeszłorocznych, czyli na dwuletnich. Tych kwiatostanów, jeżeli chwyci, gdzieś tam przymrozi, przymrozi je, będzie na pewno mniej w danym roku. Te hortensje są bardziej wymagające, słuchajcie, pod względem słońca. Czyli nie mogą być za bardzo na zbyt dużej nasłonecznieniu, ponieważ będą się paliły liście. Pod względem mrozów muszą być okrywane, ponieważ będą kwitły na pędach ubiegłorocznych. Co to oznacza? Jeżeli nam te pędy przymarzną, to nie będą kwitły. I jeszcze tutaj tak samo od wiatru muszą być osłonięte. Ja mam taką pergolę, którą co prawda ostatnio musiałem betonować. No i przejdziemy do tych hortensji, które już mają chyba trzy albo cztery lata. E, e, cięte są.
I chciałbym Wam zwrócić uwagę, one jeszcze nie kwitną, ale ilość tych kwiatostanów. One bukietowe kwitną na pędach jednorocznych. Czyli co to oznacza? Że tych pędzików, które wypuszczą, wypuszczą nam po cięciu, one będą zakończone wszystkie kwiatostanami. Kwiatostany też są fajne, ładne, duże. I zwróćcie uwagę, tam było cięcie. Tutaj było, było cięcie. Po cięciu grubość tego pędu no jest nieporównywalna. Przy tamtych młodych, nowiutkich sadzonkach ja filmik o cięciu zamieszczam. Ta jest nieco cieńsza, ale też podstawka była cieńsza. Ja zamieściłem filmik o cięciu hortensji, dlaczego warto je ciąć, i takie filmiki zamieszczę w opisie, żebyście faktycznie nie żałowali sobie. Hortensje bukietowe zimą wyglądają no tak słabo. Można powiedzieć, że tylko kawałek patyczka, ale jak już wypuszczą pędy i nawet jeszcze bez kwiatostanów, a te, potem te kwiatostany wyglądają długo pięknie, bo najpierw będą przechodziły sobie kolorami, potem ususzone wyglądają ładnie. Zapraszam Was raz jeszcze na mojego Instagrama i do subskrypcji kanału. Pozdrawiam Was, do usłyszenia. Cześć!